I distinctly remember saying.
You'd lay awake at night and
Cześć i czołem, słuchajcie, ja jestem BlackDamn, a to jest kolejny odcinek z Far Cry'a, czwóreczki oczywiście. Jak widzicie, troszkę już przyszedłem do przodu, zabiłem tam te kościeki, te śmieszne, zostały już fajne. Więc tutaj musimy wybrać, tak, komu chcemy pomóc. Tej typiarze na A, czy Dubalowi, Dupalowi, sorry. A to jest Amita albo Dupal. Ona chce tam jakieś informacje zbierać, on chce żołnierzy uratować. Jej chyba nie poruchamy później, to wybieramy tego Dupala, nie? A i to jest...
How can I help?
To...
One of our camps is about to get overrun. Don't know when, but it could get messy. I need to send them all the support I can. So if you want to help, get over there, brother.
No, idziemy bronić sobie obozu. Accept, accept, accept. Dobra, słuchajcie, więc to jest odcinek czysto informacyjny, prawie czysto informacyjny, bo gramy w grę. Mianowicie jest konkurs, tak? Postanowiłem wam po prostu zapłacić za wasz czas, za waszą subskrypcję, więc zrobiłem konkurs. Konkurs jest bardzo fajny, mianowicie kiedyś tam kupowałem różne rzeczy przez Steama, tak? I jedną z płatności można było PaySafeCard wybrać, więc ja doładowywałem ten PaySafeCard, aż w końcu doładowałem dużą część pieniędzy i zapomniałem o tym, więc teraz, kiedy mam kanał, chciałbym zrobić coś, żeby się wypromować, więc zrobiłem taki konkurs, mianowicie jest do wygrania PaySafeCard, na którym jest doładowane 206 zł, tak? 206, 207, coś takiego. Więc on jest do wygrania. A na dodatek jest go bardzo łatwo wygrać, mianowicie trzeba tam zrobić kilka rzeczy, udostępnić, coś takiego, wiecie, o co chodzi, tak? I no i to jest taka pierwsza, czekajcie, sobie tutaj wezmę, jak tam dojechać, bo chyba źle pojechałem. Tak, konkurs. No właśnie, jest właśnie ten konkurs i tam was chciałem zachęcić do jego udziału. To nie jest żaden fake. Ja wszystko nagram oczywiście, kiedy tam... Jeden z warunków to jest 100 subskrybentów, żebym posiadał mój kanał, wtedy będę mógł... Znaczy wtedy ogólnie zrobię losowanie szczęśliwca, który po prostu zdobędzie ode mnie ten PaySafeCard. I oczywiście wszystko będzie nagrane, to będzie wszystko na randomowej stronce losowane, więc chyba jest coś takiego jak random.org, tak? I tam się losuje mniej więcej.
Więc tam będę losował. No i szczęśliwiec po prostu napisze do szczęśliwca na Facebooku czy tam gdzieś indziej, bo ogólnie w komentarzu musisz napisać swój nick z YouTube'a, czy na pewno mnie zasubskrybowałeś. I jeszcze musisz napisać tam kluczowe słowo, które te random.org będzie tam wyszukiwał, tak, żeby wylosować was. Więc to nie będzie takie, to będzie profesjonalne, że tak powiem. I mam nadzieję, że wam się spodoba. Tak, z taką inicjatywą po prostu wyszedłem, bo chciałbym, żeby coś z tego było, tak, bo jak już nagrywam, żeby to zrobić dobrze, a żeby zrobić to dobrze, muszę mieć widzów, a żeby mieć widzów, muszę wykazać jakąś inicjatywę, więc właśnie taką wykazałem. Mam nadzieję, że to docenicie. Jeszcze takie drugie. Aha, i dużo osób narzekało, że po prostu dużo jest wulgaryzmów na materiałach, że to wam się nie podoba itd. Itp. Więc po prostu ograniczę, tak? Żeby wam się milej oglądało, żeby się milej grało, to po prostu ograniczę te wulgaryzmy i mam nadzieję, że będzie wszystko git. Więc tak, lecimy walczyć, bronić jakieś osady, no jakieś tam obozowiska. A żeby zbronić kurwa tego obozu, trzeba tam dotrzeć, tak? I o przekleństwa powiedziałem, że będę ograniczał, nie, że nie będę w ogóle przeklinał, bo tak się nie da oczywiście. Tak, żeby wam, wiecie, naprostować. Chyba źle pojechałem, no. Ach, ja to jednak czasami umiem dobrze skręcić, tak? No, czasami tak. A nie dobrze pojechałem. Dobra, wysiadamy. Siema, siema, kamper. Ammo jest, jest ammo, bierzemy ile się da, bo tutaj jakiś... Dobra, tego nawet czytać nie będziemy. A się świeci, że jeszcze, że niby mogę coś wziąć. Nie wiem, dziwne. <clears throat> Nic nie kliknąłem, żeby tam się wspiąć. No nieźle. Zeskocz stąd.
Ajay, so glad to see you.
No i nie wiem.
We're ready for the bastards. So grab mines or get behind the turret. Let's hurt them.
Dobra, ale jak te miny rozłożyć? Seed.
How are you doing, Ajay?
Nie mam tu min. A mam! 0.
Move quickly, they'll be here soon.
O.
Ej, on tak rzuca, tak po prostu. Jeb.
Ready for anything.
No nieźle. Jeszcze, nie wiem. A zresztą tutaj wszystkie walniemy. Tutaj.
Remember, they can come from any direction.
Dobra. Nie, nie, trzeba będzie się schować. Najlepiej tutaj. Widok na wszystko.
It's hunters! Ajay, these guys are fast and hard to track. Kill them fast.
Here! Enemy here!
What the hell?
A no tak, tam ktoś biegł z naszych chyba.
Here,
A...
enemies to the south.
Idź mi stąd.
Stand your ground!
No i gdzie oni są?
They're coming in from the west.
O, są! Headshot! Gdzie jeszcze są?
The fire's out of control!
No nie wiem.
We've got this! Push it!
Zajarało go.
You deserve your fate.
Teraz z tej strony? Granaty. Jak się granatów używa?
Hurry it up!
O. Headshot.
They're getting hit from the west!
Going for the mountain gun!
East! Watch the east!
O jest.
Test your loyalty!
No i gdzie oni są? O!
I see the enemy!
Lecz się, lecz się, lecz się.
Do this!
O kurcze.
Push forward!
Zabij ich, zabij ich.
Go! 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 Enemy spotted! Fight!
No i gdzie oni są? O, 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 o. Ktoś tu ogniowymi walczy. Chyba go nie zabiłem. Raczej nie. Dostał przecież w banie. No teraz został. Checkpoint. Okej.
Sabal, the camp is safe.
Okay, brother. Head to the other camp and see what you can do.
Dobra. Teraz Dupal nas wysyła do następnego obozowiska, żeby ich bronić. No i zobaczymy, jak ich obronię, nie?
Coś mi się nie wydaje, żeby... O, tutaj... Wilki już ich zeżarły w połowę. Takie obskurbane już były. Dobra. Wejście smoka. Coś tak harczy dziwnie. O, o, o. Gdzie on był? A tu jest. O, tam jest drugi. No kurwa, ale to twarde jest. No nie wierzę, no. No jeszcze żyje. You dead? Takiś pewny kolego? Chodź. Taki pewny był jeden z drugim. Mission complete.
Sabal, it's done, but whatever Amita was looking for isn't here.
It doesn't matter, brother. You saved lives. I knew you had this. You're Mohan's blood, a real son of Kira.
No. Dobry jestem, co dupal? Też tak sądzę. Dobra, teraz pozbieramy sobie ammo. O, tu niedźwiedź jest. 5 kafli, tutaj jeszcze jedna skrzynka. A tutaj nic nie ma? Tutaj sobie spali po prostu. O, ty śmieciu. Uratowałem cię, bądź wdzięczny.
That was close. Dhanyavad.
Dawaj hajs. O Boże. Do Sabala znowu lecimy. Bo ten na B to nie wiem kto to. Cześć kolego, pohandlujemy. Chodzą takie, właśnie tacy fajni są, tacy, nie wiem jak to się nazywa, ale chodzi taki człowieczek sobie po mapie całej i może z nim handlować. Świetny pomysł, bardzo mi się podoba.
Ammo kupiłem. Zapałki? Nie. Statuetka tygrysa. No to nieźle. Silver lamp. To chyba obroża. A jak z plastiku to nie bierzemy. To jest jakieś mięso. To nie mam pojęcia. To jest do samochodziku. To jest... O, pornosy. Nie, dobra, to nie bierzemy. Fajki zostawimy. Rękawiczki jakieś. Tutaj żaróweczka. Mixtape.
I hope this helped you on your journey.
Dobra. O właśnie, skillsy. I to aż gdzie są skillsy? 5 skillsów, panowie i panie. To weźmiemy sobie... O, to jest świetne, że przeładowujesz broń, kiedy biegasz. Nie chcę tego, nie? No, tu się rzuca w drugiego tym nożykiem. To też mi się nie przyda. O, to zmniejsza rozrzut chyba. O, to też może być ciekawe. Ale ja wolę w to zastosować. Więcej życia przyda się. Dobra. 4 paski życia już mamy. Świetny pomysł. Teraz to nic się zabije. Tutaj trzeba uważać w krzakach, bo jakaś kurwa ta lampart czy cokolwiek wyskoczy i nas ubije. Już tak miałem kilka razy sprawdzone info. Nie wiem, to jest pod ziemią chyba jakoś. A tutaj? Co oni w tych krzakach robili? Ale nie chciałem ich przeszukiwać, chciałem podnieść broń. A tu nie da się podnieść broni. O! A, patrzcie, tu mają całą tą. Jakieś lokum fajne. Gamebook. Lol, to coś do gry jest? Dobra. Tu nawet samochód mają. Okej, lecimy. O. O, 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 o. Nie wiem, gdzie iść. Gdzie jest ten? O, tu jest dupal.
Ja to chyba przytnę, co? Trochę za dużo jeżdżenia, bym to przyciął może.
Following is an announcement from the Ministry of Communications.
Dobra, to ja to przytnę i widzimy się, jak dojadę. Cześć. Dobra, jak widzicie, już dojechałem. Jestem na miejscu Sabala. Słuchajcie, no... Tu jest coś. Headshot? Poważnie? LOL. LOL. Dobra, słuchajcie, to tym miłym akcentem zakończymy ten odcinek. Mianowicie jeszcze pamiętajcie o konkursie, tak? Bo 200 zł ulicą nie chodzi. Więc siemanko, trzymajcie się, do ostatniego się tego zabija, tylko się kolego popisałeś. No to trzymajcie się, cześć.